Walka o tytuł rallycrossowego mistrza Europy w kategoriach Euro RX1 i Euro RX3 niekiedy bardzo ostra, rozpoczęta. Podobnie jak to było rok temu, pierwsza runda sezonu odbyła się na klasycznym torze rallycrossowym w węgierskim Nyirád, zbudowanym na terenie dawnej kopalni boksytu z wyjątkową czerwoną nawierzchnią szutrową. Do finału RX1 z pole position ruszał Jānis Baumanis. Łotysz w Peugeotie 208 pewnie obronił swoją lokatę na dojeździe do pierwszego zakrętu, mimo natarcia ze strony Enzo Ide. Przed Belga wskoczył Patrick O'Donovan, ale błąd młodego Brytyjczyka sprawił, że spadł ponownie na trzecie miejsce. Dobry start miał obrońca tytułu Anton Marklund. Szwed rzutem na taśmę wszedł do półfinału, mimo że nie pojechał czwartego biegu kwalifikacyjnego i jego Forda Fiestę trzeba było częściowo odbudowywać. Po swoim jokerze Ide wyjechał za Marklundem, który próbował podgonić liderów. Sytuację wykorzystał gościnnie startujący Andreas Bakkerud, ale popularny Norweg przedwcześnie musiał pożegnać się z rywalizacją w finale. O'Donovan nie dał rady wyprzedzić Marklunda na wyjściu z Jokera, ale przynajmniej pozostał przed Ide, a także lokalnym kierowcą Mate Benio. Przewaga Janisa Baumanisa była tak spora, że bez większych problemów wrócił na główną nitkę przed swoimi konkurentami. Łotysz pewnie dowiózł do mety zwycięstwo w pierwszej rundzie sezonu, zgarniając przy okazji pełną pulę punktów.
Hogy nyer Jānis Baumanis, és az első helyen végez alatt Jan Marklund a második, Patrick O'Donovan a harmadik.
Dla Baumanisa to pierwsze zwycięstwo w Mistrzostwach Europy od domowej rundy w 2021 roku w Rydze. W najważniejszym dla polskich kibiców wyścigu z pole position ruszał Damian Litwinowicz. Wicemistrz Europy RX3 skorzystał na przygodach rywali także w finale. Startujący obok niego faworyt trybun Balázs Kormoci musiał ratować się przed obrotem w pierwszym zakręcie, przy okazji spowalniając wszystkich, którzy jechali za nim, z głównym rywalem Litwinowicza w ten weekend Espenem Isaksertę włącznie. Norweg wyszedł na drugie miejsce, ale miał już wyraźną stratę do Polaka. Na trzecie miejsce próbował awansować kolejny z Węgrów Ferenc Ficza, ale jego finał zakończył się na Jokerze. Isaac Serte spróbował podciąć Litwinowicza Jokerem, Norwegowi udało się obronić po wyjeździe z niego przed Kormocim. Jan Cerny nie miał najlepszego popołudnia. Czech szukał miejsca na minięcie Węgra, ale ta sztuka się nie powiodła.
Na dodatek na ostatnim okrążeniu Cerny wpadł na metalowe barierki i z kapciem musiał doczłapać się do mety. Litwinowicz do ostatnich chwil czekał z jokerem i Saxerty był blisko na łączeniu, ale za daleko, by realnie pomyśleć o ataku na lidera. Damian Litwinowicz wygrał po raz pierwszy w swojej karierze w rallycrossowych mistrzostwach Europy. Ostatnim Polakiem, któremu to się udało, był Krzysztof Skorupski w 2012 roku w klasie S1600.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy oglądali moje zawody. Było na pewno dla mnie bardzo wielkie wsparcie. Wszystkie wiadomości jeszcze nie przeczytałem, ale na pewno odpowiem i bardzo dziękuję za kibicowanie jeszcze raz.
Kolejna runda Mistrzostw Europy towarzyszyć już będzie Mistrzostwom Świata. Te ruszają w pierwszy weekend czerwca w portugalskim Montalegre, a rywalizację śledzić będziecie mogli na żywo w Motowizji.